Siema, witajcie w kolejnym, siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj mamy... Siema, witam was.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku, to ja, Filip, tym razem ja robię intro, bo Eryk jakoś nie umie, e, więc dzisiaj mamy flashback, jak widzicie tutaj, e, e, i chodźmy do kosmetyków i daję teraz Erykowi mówić, bo jakoś nie potrafił zacząć filmu.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj sprawdzamy Fall Flash...
No ko-
Siema, witajcie w kolejnym odcinku dzisiaj... Cichutko. Dobra. Siema, witajcie... Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Fall Flashback, chciałem powiedzieć. <clears throat>
<laughs> Dobra, już weź te moje intro.
Nie, to zrobię. Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj jest Fall Update, flashback. Ze mną jest Filip, idziemy go sprawdzić. Dobra, zdążyłem.
It has been another abundant year in the forest. Uh, the farming monkeys have bought, brought an interesting assortment of cosmetics from the fields, uh, with a harvest similar to the years gone by. Uh, share the season of thanks with friends and family, and set your Thanksgiving table uh, with fabulous fall, fall cosmetics back in the store and the the final fall the the fall flashback.
During the Fall Flashback. It has been another abundant year in the...
Duri.
<laughs> Nie no, żartuję. Żartuję, żartuję. Więc jak widzicie, dodali sign. A w ogóle był...
I przez to, przez to był delay update'a, dosłownie.
Je... Właśnie był, był jednogodzinny delay update'a. Przez to chyba. Bo, bo to, no, no ile wam to zajęło, że godzinę delaya musieliście... Spóźnię się z odcinkiem. Dobra. Idziemy kosmetyki. Więc mamy Fall Flashback. Dobra. Dalej mamy corn. A big lump with knobs.
Ej, jestem Sans!
It has the...
O mój Boże, jestem Sans!
Ej, no ta, patrz! To zawsze tak było.
Eryk, jestem Sans! Jestem Sans!
Patrz, popcorn!
Jestem Sans! Eryk, jestem Sans!
Ciasto.
Mam kość! Mam kość, jestem Sans!
Ciasto. Cranberry.
Jajko!
Ja pamiętam, jak ja to nazwałem Wiggly Jiggly. Chyba. Jiggly.
Wiggly jiggly.
Gimme the jiggly. No patrz.
Jiggly wiggly.
I mamy tuki leg.
Ej, Eryk, weź tego, weź tą patelnię, weź tą patelnię, weź tą patelnię.
Patrz, mamy słaby tuki leg i mamy lepszy tuki leg.
To jest lepszy tu kilek, ty głupia Early access.
Go, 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 go. Ja to kupię, ja to kupię. Nie, nie kupię. Kupię! Można to nosić z pazurami. Dobra, kupuję to. I'm a hillbilly! No właśnie, dobra, nara.
But that
What? Nie, ale Filip, nie wychodź, bo chcę coś zrobić, chodź. Diat. Ej, yo! Ej, yo! Oh my god! U.